Cześć, jest to kolejny odcinek programu Łączy Nas Asta. Witają Was serdecznie Tomek Terlecki.
Robert Borkowski.
I Adam Szopiński.
Adam Szopiński jest dzisiaj naszym gościem. Jest to człowiek, który był koszykarzem Astorii Bydgoszcz. Miał niesamowity talent i ogromne aspiracje do tego, aby być wielkim sportowcem. Jego marzenia w jednej chwili zostały brutalnie przerwane, gdyż Adam otarł się o śmierć. Kiedy po raz pierwszy usłyszałem historię Adama, przeszył mnie dreszcz emocji i wiedziałem, że z Robertem stajemy tak naprawdę przed ogromnym wyzwaniem, aby przedstawić Wam człowieka, który będzie inspiracją dla wielu, wielu osób. Dziś tak naprawdę będzie mniej o koszykówce, a więcej o życiu. Adam, dziękujemy za to, że przyjąłeś zaproszenie do naszego programu. Porozmawiajmy najpierw, porozmawiajmy najpierw o baskiecie, o baskecie i opowiedz nam, jak zaczęła się Twoja przygoda z koszykówką.
Zaczęła się, jak miałem dziewięć lat i w mojej podstawówce, e, do której uczęszczałem, trzydziesta dziewiąta. E, jeden z wuefistów organizował S K S-y koszykarskie. Takie dwa razy w tygodniu i mój brat po prostu z tam innymi kolegami zaczęli na to chodzić. No i ja jakoś naturalnie zacząłem też chodzić. Mimo że byłem młodszy o dwa lata, właśnie dzięki temu no szybko, szybko podłapałem technikę i ten trener, e, trener Romanek, który również był sędzią, czy jest dalej, nie wiem.
Okay.
I, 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 i tak się zaczęło, po prostu zacząłem na te S K S-y, później się przeniosłem do czterdziestej siódmej, już do koszykarskiej klasy, do piątej klasy i później już poszło.
Zawsze byłeś wyróżniającym się zawodnikiem i grałeś z, w, w zespołach gdzieś tam starszych niż, niż, niż powinieneś, z silniejszymi rywalami.
Mhm. No zawsze, zawsze. Zawsze właśnie musiałem nadrabiać to, że fizycznie byłem słabszy, bo w tym wieku młodym dwa lata to były, była dosyć duża różnica fizyczności szczególnie. Ale jakoś dobrze nauczono mnie techniki i to była zawsze moja mocna strona, że byłem dobry technicznie i nie wiem, sprytny, mały <laughs> i radziłem sobie z większymi i starszymi kolegami.
Przez to, że tak się wyróżniałeś w tych kategoriach młodzieżowych, bardzo szybko awansowałeś do drużyny seniorskiej. Tak się wtedy złożyło, że Astoria zbankrutowała w Ekstraklasie, zgłosiliśmy zespół do trzeciej ligi e, i ty w tym zespole już występowałeś, mając lat siedemnaście, osiemnaście, może, może nawet mniej.
Mhm. Mniej, osiemnaście jak już była druga. Czyli w tamtym w trzeciej lidze to jeszcze było szesnaście, czy nawet coś koło tego.
Właśnie.
Mi się wydaje.
Czyli grałeś w trzeciej lidze, potem trzy lata w drugiej lidze, był awans do pierwszej ligi i ten przełomowy sezon, ostatni sezon twój w dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście, gdzie notowałeś trzynaście punktów, ponad cztery zbiórki, prawie pięć asyst, prawie dwa przechwyty.
Mhm.
Wychodziłeś regularnie w pierwszej piątce i byłeś jednym z liderów tego, te, tego zespołu. Na pewno twoje oczekiwania odnośnie koszykarskiej kariery były wtedy wysokie.
Mm, oczywiście od małego marzyłem, wiadomo, oglądałem N B A, marzyłem o N B A, że będę <laughs> naprawdę takim dobrym koszykarzem i, i no wiedziałem, że N B A to może za daleko, ale, ale jako że widziałem, że rozwijam się i znaczę coraz więcej w, tych, w tym seniorskim zespole i ten sezon rzeczywiście był moim najlepszym i ostatnim i pewnie, no czasem myślę o tym, że gdybym kontynuował dalej grać, to nie wiem, czy bym został tu, czy gdzieś bym wyjechał do pierwszej ligi, czy nie wiem, wiadomo, był, byłby inny poziom i inna pozycja w zespole i mogło, no, można było gdybać, no.
Okej.
Dlatego miałem nadzieję, ale
Ale zdecydowanie miałeś to marzenia, to marzenia, tą wizję tego, że, że możesz zajść dużo dalej niż, niż twoi koledzy, tak?
no, no. Tak, tak. No już wcześniej o tym myślałem, że właśnie nawet myślałem, żeby do innego zespołu jakoś się przenieść. Jak była Polonia dwa tysiące jedenaście, to wtedy tam myślałem, żeby pójść, czy jakiś inny zespół, tam z kimś rozmawiałem, ale, ale jednak zawsze tak jakoś nie wiem, nie miałem szczęścia, a może, może tak było lepiej właśnie.
Okej. Że tak było lepiej. Okej, jest dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku. Zagrałeś mecz z Łowiczem w półfinale drugiej ligi. Zagrałeś bardzo dobry mecz, zdobyłeś czternaście punktów, siedem zbiórek, pięć asyst. Mamy takie informacje, że um, wróciłeś e, do domu, um, zemdlałeś i nie obudziłeś się ani dwudziestego drugiego kwietnia, ani dwa dni później. Obudziłeś się w połowie maja. E, informacje o twoim stanie zdrowia były bardzo okrojone. Powiedz nam teraz, co się stało.
Mm, no po meczu, jak to zwykle bywało, spotkaliśmy się z kolegami z drużyny, czy jakimiś spoza drużyny, żeby świętować zwycięstwo i poszliśmy gdzieś do miasta. E, i nie byłem, nie piłem dużo alkoholu, nie byłem jakiś pijany i ciężko wytłumaczyć właściwie, dlaczego zemdlałem, bo wszystko stało się przez omdlenie.
Okej.
Wstałem, rozmawiałem ze znajomymi, właśnie tam nawet z Ad-, Adrianem Barszykiem i, i, i Martyną Kot, <laughs> bodaj tak, że to, co teraz grają tu.
Okej.
I po prostu, nie wiem, ciśnienie mi skoczyło, czy zamknięte pomieszczenie po zmęczeniu, coś nie tak poszło i zemdlałem. Upadłem mocno na ziemię, uderzyłem głową i przez to złamała się czaszka i mimo, że, e, przyjechała karetka i zabrała mnie na izbę przyjęć, to nie zbadali mi głowy rentgenem, tylko bo jeszcze jak czekałem na ambulans, e, trzymałem się bramy przy tym miejscu, gdzie byliśmy i ta brama zaczęła się otwierać, a ja nie wiem, nie byłem może, już byłem taki trochę w szoku, głowa mi bolała i nie zauważyłem, że otwiera się brama i przyczasnęła mi rękę.
Okej.
I przez to jednocześnie bolała mnie ręka i głowa. I powiedziałem to na izbie przyjęć, ale pani, która mnie przyjęła, tylko zrobiła rentgen mojej ręki, a nie mojej głowy. Mimo że Z tego, co mi mówiono, powinna już poznać po, po źrenicach powiększonych, że zbierała się krew w mojej czaszce i że to już było groź-, groźne. Wróciłem do domu, mój brat mnie odebrał taksówką, od razu mu powiedziałem, że mi boli bardzo głowa, że musi mieć leczenie jakieś tabletki na ból głowy, wodę. I poszedłem spać, a następny dzień już się nie obudziłem po prostu. No i od razu znowu do szpitala, już do lepszego szpitala. I tam od razu operacja, długa i jakoś dalej poszło.
Okay.
Jak to jest obudzić się po ponad trzech tygodniach? Pierwsza myśl, yy, pierwsza myśl, kiedy się budzisz, pierwsza myśl, kiedy widzisz siebie po, po trzy i pół tygodniowej śpiączce.
No właściwie ja dobrze nie pamiętam, bo e, to wybudzanie ze śpiączki to był powolny proces. E, byłem cały czas na mocnych lekach i oni je stopniowo lekarze zmniejszali, żeby móc mnie bez żadnych przeszkód wybudzić i to było tak, że po kroku się wybudzałem raz na chwilkę, ale tego w ogóle nie pamiętam, tak mi mówiono. Potem na dłuższe momenty, aż w końcu się wybudziłem i, i tyle. I ja pamiętam właśnie, byłem dziwnie spokojny. Jakoś nie byłem zdziwiony, bo to jakbym wiedział, co się działo i po prostu okej.
Tak jak się po prostu...
Tak, nie wiem, no nie...
Pamiętasz swoje pierwsze słowa?
Nie, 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 nic nie pamiętam, nie, ani snów nie pamiętam, jak mnie ludzie pytają, czy widziałem światło, czy widziałem <laughs> całe życie <laughs> na, na, na przyspieszeniu, nie, nic
Nic. Okej. Okej.
Czyli nie było z tobą tak źle, skoro nie widziałeś światła.
takiego nie było.
No.
No nie, no.
Nie było. A powiedz nam, jakie były, jakie były prognozy lekarzy?
No lekarze nie widzieli tego zbyt jasno i jak byłem w śpiączce, nie wiedzieli, kiedy się wybudzę, czy się wybudzę i jeśli się wybudzę, to jaki będzie mój stan. Wiadomo, że ten uraz, który miałem, był bardzo poważny i, i nie wiadomo było, mm, jakie efekty da to na moim dalszym życiu, na moim ciele szczególnie, no bo mózg jako taki komputer, który kieruje całym organizmem, jak jest coś uszkodzone, to może wszystko się popsuć, dlatego mogło być dużo gorzej.
Kiedy po raz pierwszy tak w pełni uświadomiłeś sobie, w jakim stanie jesteś i, i, i że może to sprawić, że już nigdy więcej nie zagrasz w kosza?
No, myślę, że zdałem sobie z tego sprawę jakiś czas po przebudzeniu ze śpiączki, jak byłem w szpitalu cały czas i, i no na początku, no po paru tygodniach leżenia, to musiałem uczyć się od początku, od początku chodzić i rehabilitacja cały czas. Na początku nawet wózek i dlatego wiedziałem, że już nie będzie chyba, nie będę sprawny na tyle, żeby wrócić do takiej gry, jaką, jaka była wcześniej, jaką prezentowałem.
Także no, zdałem sobie sprawę i to zaakceptowałem.
Z pewnością miałeś jakąś taką nadzieję, że jednak uda się wrócić do, do sportu. My tutaj też mam taki reportaż, że prezes Dzedzej Bartek otwarcie mówił o tym, że trzyma dla ciebie miejsce w składzie i z perspektywy czasu teraz wiemy, że ten powrót okazał się niemożliwy, że byłeś tak naprawdę zmuszony przedefiniować samego siebie, nie, nie myśleć o sobie jako koszykarzu, tą taką wizję, którą miałeś generalnie wcześniej. Musiałeś znaleźć inną drogę po prostu. Powiedzmy, że z dnia na dzień, tak? E, interesuje nas właśnie ta droga, jak przez to przechodziłeś.
Ja pamiętam nawet e, te odwiedziny, jak e, Astoria zdobyli, zdobyli awans. Mnie odwiedzili w szpitalu. Ja oglądałem też mecze przez internet, bo już byłem tam w lepszym stanie. I, i jak prezes to mówił dokładnie, pamiętam. I wtedy jeszcze, właśnie wtedy sobie chyba zacząłem zdawać sprawę, że, znaczy jeszcze myślałem, że może tak, że tak, wrócę. Ale później już zobaczyłem po rehabilitacji, że, że jednak mam takie ubytki, które mi nie pozwolą na to. No i nie wiem, no ja zawsze, zawsze miałem też inne zainteresowanie, nie byłem może takim typowo zamkniętym koszykarzem, tylko na koszykówkę, sport, nic więcej.
Okej.
Zawsze interesowały mnie literatura czy kino, podróże szczególnie. I, i nawet wcześniej, jak jeszcze grałem, myślałem o tym, że kurczę, ale bym gdzieś wyjechał, coś bym porobił, dlatego nawet myślałem, że na, nawet wyjechać do innego miasta, grać w innym mieście, to było coś dla mnie, bo tak jakoś potrzebowałem zmian i to tak zostało wymuszone na mnie, dlatego nie, nie widzę tego jako straszną tragedię, tylko jako taka kolej rzeczy.
Okej. Okej.
Yy, powoli dochodziłeś do zdrowia. Yy, yy, yy. Kiedy już byłeś w takim, w takim stanie, który, no, który jest takim stanem już takim normalnym, że już mogłeś normalnie funkcjonować po tej rehabilitacji, zdecydowałeś się na nietypowy krok związany z tym, o czym wspomniałeś, z tą taką pasją do, do podróżowania. Yy, wyjechałeś do Ameryki Południowej. Skąd taka decyzja? Czy to, czy to, czy to jest, czy to była forma ucieczki, yy, nie wiem, jakiejś terapii, zapomnienia, oderwania się od tego, co było tutaj, czy, czy po prostu tak jak mówisz, że to, to była, to było coś, co chciałeś robić i miałeś okazję i, to, i skorzystałeś z tego?
No bardziej to drugie. To nie, nie, nie traktowałem tego w żaden sposób jako ucieczkę czy terapię. Po prostu wiedziałem i czasem sam nad tym ubolewałem, że bycie sportowcem, koszykarzem e, wiąże się z pewnym przywiązaniem, że nie mogłem, ogranicza w pewnych, w pewnych rzeczach.
Ogranicza mocno.
Dlatego nie mogłem, ktoś mnie zapraszał pojechać na narty zimą. Ja mówię, nie, mam, mam jakieś, nie wiem, mecze, treningi i tak dalej gdzieś. Także nie mogłem się tak po prostu ruszyć, wyjechać. Wakacje też, to miesiąc wakacje, tak to jest obóz przygotowawczy. Dlatego to, to tak z jednej strony jakby otworzyło mi właśnie drogę do takich rzeczy, o których jakby marzyłem, miałem na nie nadzieję, a wcześniej nie mogłem, bo jednak no, była numerem jeden koszykówka.
I to się stało tak, że przez przypadek ten wyjazd do Kolumbii. Nie no, ja byłem zawsze, znaczy od jakiegoś czasu przed wypadkiem byłem zainteresowany Ameryką Południową, szczególnie literaturą tych krajów, kulturą. I, i tak się stało, że na uczelni przypadkowo trafiłem na półpiętrze em, po wyjściu z rehabilitacji, jak do, do wróciłem na uczelnię, na jakiś stolik wystawiony z takiej organizacji studenckiej, która zapraszała i pytali, czy chce się wyjechać, czy chcesz wyjechać na praktyki, wolontariat na całym świecie. No i ja po prostu się zapisywałem, zapisałem do tego. Potem spotkanie, umieścili mnie w systemie i mogłem sam samodzielnie wyszukiwać sobie projekty, które odpowiadają mi, moim profilowi, a jako że jestem nauczycielem angielskiego, to dużo było projektów, w których mogłem, mógłbym skorzystać. Z całego świata, z Chin, z Indii, z Ameryki Południowej, zewsząd. I chciałem do Ameryki Południowej, trafiło na Kolumbię, akurat tam znalazł się projekt, który mi odpowiadał, szybko poszła jakby wszystkie formalne sprawy. I miesiąc po ostatniej tej plastycznej operacji, kiedy mi mm, wstawili sztuczny kawałek czaszki, poleciałem. Jak byłem jeszcze w szpitalu, to załatwiałem formalne sprawy.
To już zajechałem.
Tylko czekałem, żeby lekarz mi powiedział, że już mogę lecieć. <laughs>
Wspomniałeś, że jesteś nauczycielem angielskiego. Dzięki temu wyjazdowi do Ameryki Południowej, potem też do Hiszpanii zresztą, nauczyłeś się hiszpańskiego do tego stopnia, że jesteś też, też nauczycielem hiszpańskiego teraz, tak?
No to tak właśnie wyszło z mojej takiej, no tak mnie wciągnął hiszpański, kultura hiszpańskojęzyczna Ameryki Południowej szczególnie, że łyknąłem ten język bardzo szybko. Po tym jak um, no wyjechałem do Kolumbii, wyleciałem bez praktycznie tylko podstawy podstaw, ale miałem bardzo dużą motywację do nauczenia się hiszpańskiego. No i też trzeba przyznać, jest prostym językiem w porównaniu do polskiego i melodyjnym, przyjemny do nauki i chłonąłem go wszelkimi drogami. Zacząłem czytać książkę po hiszpańsku, kiedy jeszcze musiałem sprawdzać w każdym zdaniu słowa przed komputerem. Zacząłem oglądać filmy najpierw z napisami angielskimi, potem z hiszpańskimi, a potem bez. <laughs> Słuchałem muzyki hiszpańskiej, latynoskiej szczególnie, to cały czas. Od, od tego czasu, kiedy tam byłem, to jestem tak wciągnięty, w, <laughs> że, że ciężko mi przestać.
Super. E, dzisiaj, w tym momencie, bardziej żałujesz tego, co się stało, że twoja kariera została przerwana w tak młodym wieku, czy bardziej cieszysz się z tego, że e, pomimo tak ciężkiego urazu e, udało ci się wyjść na prostą i, i z tego, że żyjesz i, i masz się dobrze, bardzo dobrze wręcz bym powiedział.
Tak. <laughs> Tak, o, oczywiście najbardziej cieszę się z tego, tak, że żyję, że żyję, no. No takie, takie doświadczenia, które zmieniają percepcję tego ogólnie życia. I dlatego nie chcę robić rzeczy, które nie dają mi przyjemności, które, które ktoś mi każe, które e, społeczeństwo od nas wymaga.
Okej.
Chcę robić rzeczy, które dają mi radość emocje i jakieś stymulacje pozytywne. Dlatego dążę do tego, żeby tak prowadzić moje życie. Dlatego wyjazd do Kolumbii, później do Peru, a zesz- zeszły rok spędzony na studiach w Hiszpanii. I zobaczymy, co dalej.
To wróćmy jeszcze,
Zobaczymy, co dalej.
to wróćmy jeszcze tylko na momencik do, do naszego tutaj bydgoskiego podwórka. Były wyjazdy, na pewno twój kontakt z kolegami był trochę ograniczony przez to, ale jak tylko wróciłeś, to widzę, że wróciłeś na mecze, obserwujesz, cały czas śledzisz wyniki Astorii, utrzymujesz kontakt z chłopakami.
Nie no, ja cały czas śledziłem. Jak byłem w Kolumbii e, czy w Peru, też, też śledziłem wyniki meczów. No, strony internetowe no to są, no, nie oglądałem na żywo, bo zmiana godzin, ale, ale śledziłem wyniki, śledziłem, jak kto grał, jacy kumple, jak zagrali. E, I, i mam z niektórymi z nich kontakt i to są takie, no zawsze cieszę się, jak ich mogę spotkać i, i fajnie z nimi pogadać i <laughs> obejrzeć ich w akcji, mimo że właśnie ja najgo-, najbardziej żałuję tego, że nie gram, jak widzę ich, ich, ich na żywo, że wtedy...
Okay. Adam właśnie twój przyjaciel, tak? Więc możesz go, że tak powiem, śledzić co mecz, jego statystyki i pewnie masz gdzieś tam takie, takie momenty, że patrzysz na to i, i mogłeś grać z nimi, tak?
No, no nie, tutaj jest...
Po prostu z nimi, swoimi byłymi kolegami.
No, no to tak właśnie, no tym bardziej, że jeszcze tutaj w zespole u nas są dużo, dużo zawodników, z którymi grałem, którymi właśnie dużo lat spędziłem na boisku, jak Dorian, jak Sebastian, Lewy też.
Paweł Lewandowski.
Dlatego no z nimi wszystkimi, no to tyle lat spędzonych, tyle potu razem i że to jest taka więź, no jak w sporcie zawsze powstaje. I poza tym jeszcze z młodszych lat, mm, no to nie tak z Astorii, to w seniorach może grali, mam z juniorskich jeszcze zespołów, mam dobrych przyjaciół. E, z Mateuszem Bierwagenem trzymam bardzo dobry kontakt również.
Okej.
Dlatego są to takie znajomości, które no przetrwają. Jak się, jak ktoś przestaje grać w kosza, nie znaczy, że już, już cię nie lubię, <laughs> bo nie grasz w kosza.
Dokładnie. Tak. <laughs> Adam, e, dziękujemy bardzo za to, że, że postanowiłeś porozmawiać z nami na te trudne tematy. Myślę sobie, że jesteś takim świetnym przykładem i swoją osobą masz dla nas taki przekaz, że e, kiedy słyszymy koniec, to żeby się nie poddawać, że koniec to jest tak naprawdę początek e, i bardzo często jest to początek czegoś lepszego, nowego.
Mhm.
Em, dzięki bardzo. Dzięki bardzo za tą rozmowę.
Dziękuję. No ja właśnie tak to widzę, no, że ze złych rzeczy wychodzą dobre rzeczy często.
Świetnie.
Dlatego trzeba tak się starać zrobić, żeby tak było.
Super. Życzymy Ci powodzenia.
Dziękuję. Gorąco zapraszam na kolejny mecz Astorii Bydgoszcz, który odbędzie się w sobotę o dziewiętnastej w Artego Arenie przeciwko zespołowi Rosy Radom.